Cześć, Roken z tej strony, witam was w kolejnym odcinku. Kontynuuję wojnę z frakcją drzewołazów. W zasadzie... Aha. Auto. Od razu ustawimy w tym mieście spichlerz. Nie, fabryka, nie, nie, nie. Wow, to miasto było zajebiście rozwinięte. Chluba Imperium. Rafineria, złoże pyłu. Fabryka. No i dobrze. Niech się buduje. Tu jest armia, wreszcie. Będzie bohater. To będzie ostateczne starcie. Czyli główna siła znajduje się gdzieś tu. Tu jest jeszcze jedna strefa i chyba tu jest jeszcze jedna. No dobra. No spójrzcie, jak się rozrosło. Myślę, że punktacja też im poszła mocno w górę. Gonię zielonych i o to chodzi. <clears throat> Co tylko z tym oddziałem tutaj? Mam nadzieję, że ich coś dopadło i zaciukało. Myślę, że jest to bardzo prawdopodobny scenariusz. Strasznie będzie mi tylko ciężko to imperium utrzymać w ryzach. Ale będę próbował. Okej, zrobię tutaj sobie save'a. Dobrze, w trakcie wojny też zrobić mały, szybki save. 3, 1. Zapisz. Przed wojną, w trakcie wojny i po wojnie już wracamy do oryginalnego save'u. Dobrze. To jest chyba armia z bohaterką. One są ruchliwi. No dobra. Chcecie bitki, będziecie ją mieli. No zobaczymy, czy spróbują pójść z odsieczą, czy się wrócą do miasta. Sam jestem ciekaw. Nie, chyba będą chcieli... No to zobaczymy. Gdzieś mi śmignęli. Dobra, mniejsza z tym. Ja mam cel jasno wyznaczony. Milicja, auto, gotowość do walki. Dziękujemy. Okej, tutaj już jest ich granica, więc idziemy na dół. Zajmować ostatnie strefy. Szybka wojna. Punkty idą w górę, to jest ważne. Chcę dogonić ciemnozielonych. Super, powstaje armia dalej. Koszty oczywiście No tak, jest zima. Koszt utrzymania bohatera, koszt utrzymania wojska. Dobra. Mam kupę pieniędzy, rozwinie się wszystko, co jest zaplanowane w budowie. Zaczynam zawsze złoże pyłu, wszystko, co generuje złoto na początek, żeby szybko się wykaraskać z chluba. I potem już rozwój dóbr luksusowych. Ale zostaną już tylko ciemnozieloni. I nieodkryta, znaczy odkryta, nieodkryta frakcja. <laughs> Dobra, idziemy na to miasto. Bohater awansował. Super, na poziom 10. No już jest małe harpaganiątko. I teraz, skoro jestem na własnym terytorium, to mógłbym jeszcze pomyśleć tak, życie jednostek. Siup. I jeszcze zobaczmy w karcie bohatera. Czy ja przypadkiem nie mógłbym mu zafundować lepszych bonusów dla armii? Na to mnie nie stać, niestety. Premia do obrażeń armii. Fajnie byłoby znaleźć upgrade do tego. Premia do przebicia armii. O. Na to mnie nie stać, na to mnie stać. Poprawiony atak. A, to jest lepsze. Poprawione zdrowie. Broń. Tu jest ważniejsza. Miecz. O, zobaczmy. Jest lepiej. A nie mogę tego miecza magicznego, który dostałem za zadanie. Nie mogę, bo nie mam surowca. Szkoda, bo on jest genialny. No nic. Tu zostawimy wszystko bez zmian. Sorry za to chrupanie nosem. A czy tutaj coś wykombinuję? Wygląda na to, że się powinno 3, jeżeli się uda jeszcze buty wcisnąć. Tak jest, dobra. Dlaczego nie mogę tylko tego zrobić? Nie możesz zmienić ekwipunku bohatera poza... Aha, dobra. A, czy ja już wyszedłem poza region, tak. O, zaraz, bo nie wiem, czy w końcu mi się zapisały talenty. Zapisały się, dobra. No tak, jestem już poza terytorium. No nic, są ważniejsze teraz kwestie. Wykończę fioletowych, będę mógł robić upgrade'y, żeby uderzyć na zielonych.
Taki jest plan. Nie wiem, czy to nie jest już jedno w ogóle z ich ostatnich miast. Nie, tu jest jeszcze jedno. Tu widzę, że coś się zbiega. Idziemy, idziemy. Gdzie ta ich armia powędrowała? No nic, zobaczymy. O, w tym mieście są problemy z populacją. To wystarczy, żeby to załatwić. Aha, jeszcze sobie odpalę stoper, żeby nie zrobić błędu jak w ostatnim odcinku. Że się zasiedziałem i zapomniałem. Stoper, start. Dobra. Parę minut już minęło. Myślę, że jeszcze z 15 minut będę kontynuował nagranie. Pomału zmierzamy w tym kierunku. Tu mi się coś nie podoba. Kręcą mi się te minotaury tutaj i to w dużej ilości. Teoretycznie są w stanie zaatakować bez problemu każde z tych miast i je zdobyć. Ale szczerze mówiąc, czy mi tak na tych miastach zależy tutaj? Nie. Tu się też kręci wróg, z tego co widzę. Ale zaraz. Przecież... Aha, no ja na razie tutaj w garnizonie jeszcze nie mam jednostek, bo ja dopiero buduję. No nic, nawet jak mi coś tam zajmą, to to odbiję. Grunt, żeby ich pozbawić miast. Dobra, mamy lato. Atakujemy. Osadnik. Super. Osadnicy zwiali. To mnie się wkurza. Gdzie się podziała ta armia? Oblężyli mi tutaj miasto. I pewnie im się uda. Chociaż może... Nie, dobra, ja się skupię na tym mieście najwyżej. Oj, nie tak miało być. O, siup. Dobra. Trzeba pomału stabilizować. Dobra, zakończę tę turę. Kolejna era, z tego co słyszę. To jest epoka bohaterów. Jest prawie ostatnia era już. Jest 6 w sumie. Dobra. Dobra, i teraz tak. A w piątej erze. Przede wszystkim broń. Będzie mi potrzebna.
Zdecydowanie na kasę, atak. Tak, na razie zrobimy to w ten sposób. Bez nadmiernych kombinacji. Oblężenie miasta tam trwa. Ja w międzyczasie uderzę i zabiorę im to miasto. Auto, gotowość do walki. Kolejne miasto zajęte. Szkoda, że nie mogę mu nakazać od razu rozpiżenia go, ale no dobra. Odlewnia, mennica, system, złoże pyłu, rafineria pyłu. Na razie niech to idzie tak. I idziemy na odsiecz. Ci tu założyli od razu miasto w ogóle. Co za głupia frakcja. O, idziemy tu. No come on. Idziemy na odsiecz. Kicia, nie teraz, co? Kot się próbuje tutaj przymilać. Nawet jak zaatakują, nie, oni tracą 30 na turę, a jest 90 fortyfikacji. Zdążę tam dojść i rozpiżyć im armię. O proszę. Też z automatu nie mam ochoty się z nimi lać. Bez strat. I idziemy zniszczyć. To jest chyba armia z bohaterem w ogóle, więc jak padnie bohater, to w zasadzie mam już ich w kieszeni. Tak jest. I to rozegramy ręcznie, z tego prostego względu, że to będzie przyjemne. O właśnie, oni bardzo często stosują te jednostki i one są mocne. Ale to będzie tylko weselej. Pozwolimy bez większych tutaj kombinacji zaatakować. Jego odwet będzie AOE. Też chyba nie. Nie, oni tylko mają w ataku. Uderzenie jest takie jakby młynka. Zadaje to kupę damage'u. No jak widzicie, na razie moje najsłabsze jednostki tylko się włączyły do zabawy. To są łucznicy, oni są strasznie wredni. Jak widzicie, zadają niesamowity damage. Mój klusek może paść, więc będzie trzeba go w następnej turze wycofać do oporu na tyły. Strzał. Tych już praktycznie nie ma. Ci chyba jest szansa, że padną w tej turze. Nie, oni mają dosyć dużo HP, ale prawie. O, jeżeli się uda tych łuczników w pierwszej turze, nie uda się. Będę musiał całą swoją siłę wysłać na tych łuczników, a kluskę cofnąć. Zdecydowanie. Nie chcę go stracić na wrogim terytorium. Jest bohater. Będzie coś tam, widzę, kombinował.
O, nędza ten bohater. I dobrze. Prawdopodobnie zarządca. Dobra, najpierw klucha idzie pierwszy, więc go wycofamy tak daleko, jak się da. I resztę potoczymy się normalnie już. Tutaj raczej do niego nie będą mieli dostępu. No jeszcze na coś zaatakował. Nice. A czy im się uda dostrzelić? Kurde, uda im się i zabiją go, no. Już w mordę jesz. Przecież nie, przeżył. Cudem. No, ale teraz łuczniczki już są pozamiatane. One nie przeżyją tego ataku. Dobrze. Jest dobrze, jednym słowem. Bohater ginie chyba w tej turze. To jest duża szansa na to. To. No i finiszujemy. <clears throat> I po bitwie. I zostaje w zasadzie już tylko teraz docisnąć do końca Imperium. Dobra, miasto obronione, bohater zabity, mnóstwo PDA. A mnóstwo awansów jednostek. Bardzo dobrze, ta armia musi być jak najmocniejsza. I ta armia się w ogóle nie wiem, czy widzicie, jak się rozrosła. Jest mega. Kolejne oblężenie jest tutaj. Więc pójdziemy na odsiecz. Ja na razie nie ma co odnawiać bonusów. Jak ta moja punktacja? 1065, no nadal mnie przewyższałem o cały 1000 w punktacji. To miasto utrzyma się jeszcze 3 tury, ja tam będę za 2. Dobrze. Czyli powinno się udać pozamiatać. Nekrolot awansował, super. Kocie, przestań no! Nie wiem, co mój kot złapał jakiś dziwny system. Dobra. Aha, w tym mieście jest oczywiście problem z pożywieniem. O.
No niestety, w momencie kiedy nekrofagi przejmują miasta, to zaczyna się głodówka. Ze względu na ich bonus rasowy. Dobrze, to powinno zwiększyć dochody znacznie. I atakujemy. Miasto by się utrzymało jeszcze przez dwie tury. No i co? Czemu nie mogę zaatakować? No, rozrobimy to na automacie. Mi się nie chce z tym szarpać. Dobra. I w zasadzie powinienem ich spacyfikować, ale to za chwilę. Myślę, że na razie dostaję na tyle dupsztala, że się czepią. No trzeba iść za ciosem. 5 tur. Powinno mi się udać w tym odcinku zakończyć tą wojnę. Nadal nie znalazłem stolicy. Podejrzewam, że to była ich pierwsza strefa startowa, jest tutaj. O. Okej. Tak, bo tutaj już Imperium ich nie ma. Więc to są ostatnie dwie strefy. Świeżo zbudowane miasto i stolica, która najprawdopodobniej znajduje się tutaj. No armia, idziemy, idziemy. Są drogi ładnie pociągnięte tutaj po wszystkich strefach. Tura 250, 100 tur do końca mniej więcej. Będę musiał się naprawdę sprężać, żeby to wygrać. Chociaż nie wiem, bo tutaj jest rozgrywka ustawiona na rodzaj zwycięstwa na eliminację. Mam tylko nadzieję, że zielonym zaraz nie przyjdzie do głowy, żeby doprowadzić do wojny ze mną. Ale ja tą armią po prostu od razu ruszę na zielonych. Nie będę się zastanawiał nad tym. O, niech się ta tura kończy. Dobra, gdzieś tam widzę, że wzrosła populacja do dziewiątki, super. Idziemy, idziemy. Jak się mają fioletowi z punktacją? No już ich praktycznie nie ma. Trzeba zniszczyć to miasto. Aha, tylko oczywiście... To jest właśnie dziwne, że ruch się pojawia przed zakończeniem tury i potem trzeba powtarzać akcję. To jest jakiś dziwny, dziwny problem z synchronizacją. Kocie, proszę cię, szuraj mi stąd. O, już tak to właśnie kończę. Zrobimy to na automacie. Wyłącz. Ta wojna wyssa życie... Odrzuć to. Nie będę się z wami dogadywał. A tutaj koniecznie trzeba zbudować spichlerza. To w ogóle nie podlega dyskusji. Potem odlewnia. Mennica, system kanalizacyjny. Złoże pyłu. I na razie niech będzie tyle. A idziemy za ciosem na... Jeśli oni nie mają już nawet bohatera. Oni go wykupili od razu, jeżeli mają jeszcze pył.
O, widzicie, ruch już się pojawia, a tura się jeszcze nie przeładowała. Dziwne to jest. O, fajna frakcja. Tak, to będzie stolica, nawet na pewno. Awans bohatera. Na pewno tak. Przy okazji, skoro już tutaj jestem. Plus 2 na miasto. A, to jest drogie jak cholera. 1 na miasto. I w drzewku... To jest procentowe. Zastosuj, zobaczę, czy... Podejrzewam, że nie zapamiętał tej zmiany, oczywiście, że nie. A to są właśnie takie głupotki w tej grze, które czasami wkurzają, niestety. Zastosuj. Niby dodaję punkty, niby tam wszystko ustawiłem, potwierdzam, a potem muszę robić to jeszcze raz. Och, come on. Dobra. To jest stolica. A nie, może stolicę już zająłem. No to jest na pewno ich ostatnia strefa. Czeka ich upadek w następnej turze. Nie mają się w zasadzie jak bronić. Mają mały garnizon. No i idziemy na zielonych. Potem zostaną tylko jasno-niebiescy. Dobrze, zaczęła się zima. Co mnie w żaden sposób już nie dotyczy. Dobra. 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 Atakujemy. Zrobimy to na automacie i będę mógł zupgrade'ować armię, myślę. Zróbmy to auto. Wszyscy pozabijani, super. O, i mogę zmodernizować armię od razu, tak. Armia została zmodernizowana. Punkty w górę. Furiarzer awansował. No dobrze. I teraz tak, do zielonych najszybciej będzie tędy. Są na wodzie? Są, dobrze. Zrobimy tutaj save'a. Już na bezpośrednim. Oczywiście zaczęła się zima i tracę pieniądze. Mam już w zasadzie taką nadwyżkę pyłu, że mnie w zasadzie to nie rusza. Powinnaś teraz pojawić informację o wyeliminowaniu frakcji. Twoje siły posiadają już 50% skolonizowanych regionów. Super. Frakcja wyeliminowana. Będą o nich już tylko wspominać. No dobra. I płyniemy.
No i w zasadzie teraz mnie czeka najcięższa wojna, ale jak to się uda rozegrać, to wygrałem tą kampanię, ale, <clears throat> że tak powiem, wojna z zielonymi to już jest dotarcie do nich i rozpoczęcie wojny to już będzie w następnym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję wam za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro o 12:00. Cześć!